Zanim poznałam agencję Arka, na mojej drodze stanęło bardzo dużo innych agencji marketingowych, które niestety nie wywiązywały się z umów, były bardzo nieterminowe i nie sprostały moim oczekiwaniom. Arek natomiast pracuje na najwyższym poziomie. Pomysłowy, ambitny oraz bardzo rzetelny marketer, który dostarcza bardzo dobrych wyników w naszej firmie.
6-7 tygodniach współpracy zapełniliśmy w gabinecie cały grafik. Z tego względu zdecydowałem się otworzyć drugi gabinet. Po otwarciu kolejnego gabinetu sytuacja zaczyna się powtarzać.
Na współpracę z Arkiem zdecydowałam się już od początku swojej działalności, co niewątpliwie ułatwiło mój start w biznesie.
Przekonasz się, że skuteczny marketing i reklama wcale nie muszą być drogie. Na początku sama ustawiałam swoje reklamy, a w międzyczasie zatrudniałam różne osoby, których działania nie przynosiły żadnych efektów.
Z Arkiem współpracuję już prawie od roku i wydaje mi się, że okres współpracy mówi sam za siebie. Jestem bardzo zadowolona.
Naprawdę oszczędziłam wiele lat pracy dzięki tak naprawdę dwumiesięcznej współpracy.
Przez 4 miesiące współpracy, no niecałe 4 miesiące w sumie współpracy, pozyskałem 22 płacących klientów, tak, 22.
Odkąd Arkadiusz pomaga nam w promowaniu usług w firmie, nie muszę martwić się o reklamę. Klientek jest dużo, jest dużo zapytań, wiele się dzieje.